Witam serdecznie. Zrobimy sobie przepyszne ciasto budyniowo-orzechowe. Do ciasta potrzebujemy 200 g orzechów, 400 ml mleka, 150 ml oleju, 400 g mąki pszennej, 120 g cukru, 3 jajka, cukier waniliowy i 2 łyżeczki proszku do pieczenia. Zaczniemy od ubijania jajek z cukrem i cukrem waniliowym. Wrzucę cukier. I teraz będziemy ubijać na puszystą białą masę. Jajka są już ubite. Teraz na najniższych obrotach będziemy dolewać mleko i ubijać to na najniższych obrotach naszego miksera. Do masy dodajemy orzechy. Ja już mam tutaj zmielone, to są orzechy włoskie. Jak widzicie, są kawałki orzechów. Jak już orzechy mam wsypane, dolewamy po trochę oleju. 2 łyżeczki proszku do pieczenia. Sypię sobie, tu mam mąkę już przesianą, tortową. Dosypię sobie 2 łyżeczki proszku do pieczenia. I tą mąkę teraz będziemy po łyżce dawać do masy jajecznej i ubijać na najniższych obrotach.
Nasze ciasto jest już gotowe. Teraz wlejemy je na przygotowaną blaszkę i będziemy piec 170 stopni 30 minut. Blaszkę mam wyłożoną papierem do pieczenia. Jak widzicie, to ciasto jest takie, ma konsystencję takiej babkowe, ale uwierzcie, że jest bardzo dobre. Teraz wkładamy do piekarnika. Ciasto już wyciągnęłam z piekarnika i teraz musi ostygnąć. Ciasto nam już wystygło, teraz przetniemy sobie na dwie części, na pół. Część sobie górną odkładamy, a tą dolną wkładamy z powrotem do blaszki. Zobaczcie, jak jest po przekroju. Widać orzeszki. Bardzo dobre. Teraz zrobimy sobie masę budyniową z waniliowego budyniu, a później będziemy robić drugą masę budyniową czekoladową. Do garnka wlewamy mleko. Ja mam tutaj 700 ml. Wleję tak około pół litra, a wreszcie będę rozpuszczać mąkę i budyń. Do pozostałego mleka wsypuję łyżkę kopiastą mąki ziemniaczanej oraz dwa budynie waniliowe. Każdy jest po 40 gram.
To sobie dobrze rozmieszamy. Mleko prawie zaczyna nam się gotować. To wsypujemy cukier, tu jest 110 gram, rozpuszczamy i wlejemy nasz rozpuszczony budyń i będziemy gotować oraz mieszać, żeby nie zrobiły się nam grudki. Na gotujące mleko teraz będziemy wlewać budyń. Cały czas mieszamy, żeby się nie przypaliło i nie było grudek, ale musi być gęsty. Już nam pięknie, widzicie, gęstnieje. Nasz budyń jest już gotowy, wyłączamy i do takiego ciepłego wrzucamy 125 g masła. I mieszamy, żeby się to połączyło razem z budyniem. Masło się połączyło ładnie z budyniem. I teraz taką gorącą masę wylewamy na jedno ciasto. Wlewamy i rozprowadzamy po całym cieście. Teraz drugą częścią ciasta wkładamy na budyń. Teraz to sobie odstawimy i zabieramy się za budyń czekoladowy. Budyniu czekoladowego nie będę już Wam pokazywać, jak robimy, bo robimy tak samo jak waniliowy. Budyń czekoladowy jest już gotowy. Teraz wylewamy taki gorący, tak jak poprzednio, na ciasto.
Budyń czekoladowy jest już na cieście. I teraz posypiemy sobie, ja tu mam pokrojone, prażone orzechy włoskie i tak sobie jeszcze posypiemy orzechami. Jak to nam przestygnie, wkładamy do lodówki. Najlepiej na całą noc. Ja chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że jak będzie Wam się ciężko budyń z masłem mieszało, to można użyć zamiast takiej rózgi, to po prostu użyć miksera lub blendera. Tak jak mówiłam, teraz odkładamy ciasto do stygnięcia, wkładamy do lodówki, najlepiej na całą noc, wtedy na drugi dzień się bardzo dobrze kroi, bo nasz budyń się robi gęsty. Po całej nocy w lodówce nasze ciasto już stężało. Zobaczcie, jak pięknie wygląda. Dobrze się je kroi. Jest mięciutkie, bardzo pyszne. Dziękuję ślicznie za oglądnięcie naszego filmiku. Jak zawsze zapraszam na ponowne łapki w górę, jak się podobało, oraz wszystkich tych, którzy jeszcze nie subskrybowali nasz kanał, zapraszam do subskrypcji. Dziękuję.